Doroto, znowu ci opowiem historię hermetyczną. O tym, jak zmieniały się, jak przemieniły się słowa. Najpierw będzie o starym. Stary tu kiedyś był stary i był na naszych terenach, jak ktoś był stary, to był taką gwiazdą świecącą. Dlatego mówili na niego star. Star, stary, starik. Zwiezda to znaczyło też z wie i da. Skądś coś on wie i dlatego da. Ale to była zwiezda, gwiazda, a on był stary i tak łączyli te dwie sprawy. Star to gwiazda. I pojechał kiedyś do Ameryki, bo wszyscy jechali do Ameryki tam na emigrację. To było wtedy, kiedy Ameryka się zaraz odkryła, trochę później może. I tam Anglosasi też wiedzieli o tym, że to jest star, to jest gwiazda. Ale ponieważ były różne przepychanki polityczno-społeczne i tak dalej, to zlikwidowano to słowo i przerzucono znaczenie słowa star na jakieś gwiazdy materialne, jak gwiazdy zewnętrzne, takie, co dużo zarabiają, albo takie, co pięknie śpiewają, albo takie, co i tak dalej. Można je eksploatować. I w ten sposób zamieniono te słowa i star to znaczy tak naprawdę stary i tych starych powinniśmy widzieć jako te gwiazdy, a nie te, które pięknie nam śpiewają.